Nagranie z, no sześć, też sześć lat temu, z dwa tysiące szesnastego roku. To są czasy, kiedy pan Macierewicz wprowadza do życia publicznego pojęcie wojny hybrydowej. Ja wtedy pierwszy raz się spotkałem z takim pojęciem. Co to za wojna jest? Co to jest w ogóle i, co, i z czym to się je? Bardzo niepokoiłem się w tamtym czasie. To jest mniej więcej okres, kiedy powstaje program Musisz to wiedzieć, który ma rozjaśnić nam, o co tak naprawdę chodzi na wschodzie Ukrainy, żeby ten trend ewidentnego parcia do wojny zapoczątkowany za rządów Platformy Obywatelskiej nie skończył się wojną dla nas. I pan Antoni Macierewicz usilnie starał nam się wtedy wmówić, że jesteśmy w stanie wojny hybrydowej. No wiecie, tam mętnie było to tłumaczone, co to ta wojna hybrydowa jest, ale wojna to, to tak, ale, ale jednak wojna, ale jednak wojna. Jak wojna, wiecie, no to trzeba walczyć, trzeba reagować. I proszę Państwa, o ile Macierewicza nikt nie brał wtedy na poważnie, czuliśmy jego intencje, człowiek z pianą na ustach, jeżeli chodzi o stosunki z, z naszym wschodnim sąsiadem i nie tylko, i nie tylko. No i tu wtedy przychodzi mu do pomocy wybitny nasz geostrateg, pan Leszek Sykulski, i uzasadnia istnienie, potrzebę, potrzebę zrozumienia te, czegoś takiego jak wojna hybrydowa. Wtedy nagrywa właśnie ten materiał, ale nagrywa go specyficznie.
Od czasu aneksji Półwyspu Krymskiego przez Federację Rosyjską i od początku wojny na wschodzie Ukrainy coraz częściej słyszymy termin wojna hybrydowa.
Od czasu aneksji Półwyspu Krymskiego przez Rosję. No to pozdrawiam tych wszystkich, którzy z Państwa jesteście zwolennikami dobrych stosunków z Rosją. Po takich słowach, po takich słowach, po takich słowach ktoś taki jak Leszek Sykulski, gdyby się sytuacja zmieniła i nasze stosunki ze Wschodem by się poprawiły, nie ma racji bytu. Bo wiecie, są takie kraje, na które można pluć i to nie ma żadnego znaczenia. I tak będziemy robić z nimi interesy. Ja uważam, że do takich należą Stany Zjednoczone i jeszcze in, i parę innych krajów. Ale są takie kraje, że jak się napluje na nich, na przykład tak jak robi pan Leszek Sykulski w wywiadzie u Moniki Jaruzelskiej, podkreślając, że cywilizacja turańska, patrz chińska, i bizantyjska, patrz rosyjska, są gorsze niż nasza cywilizacja, bo nasza jest oparta na prawdzie, a ich nie. Po takich słowach, proszę Państwa, no Ja bym, ja, ja wiem, że druga strona nie będzie chciała rozmawiać. No nie można takich rzeczy wypowiadać. Na pewne państwa można pluć i to nic nie zmienia, niczego nie zmienia, bo, bo dla nich biznes się liczy, ale są takie państwa, takie cywilizacje, gdzie ura, urażony honor nie pozwoli dalej funkcjonować krajowi, który obrażał. I do takich właśnie należą i Chiny, i Rosja. Trzeba uważać na takie sformułowania. Posłuchajmy, kto stworzył wojnę hybrydową.
Hybryda jest czymś, co łączy różne, często przeciwstawne wobec siebie elementy. Wiele z elementów tego, co nazywamy dzisiaj mianem wojny hybrydowej, było znanych i stosowanych już od czasów starożytnych. Jednak dopiero pojawienie się nowych technologii charakterystycznych dla ery cyfrowej, dla ery informacyjnej spowodowało zwiększenie rangi i znaczenia tego rodzaju walki. Prace koncepcyjne nad nowymi rodzajami działań zbrojnych charakterystycznymi dla cywilizacji informacyjnej prowadzone były już w okresie zimnej wojny. Za jednego z najważniejszych prekursorów koncepcji wojen hybrydowych możemy uznać rosyjskiego emigranta w Argentynie, pułkownika Jewgenija Messnera.
Tak, no Rosjanie ewidentnie w tamtym, po, proszę Państwa, to było sześć lat temu, ponad. Ewidentnie Rosjanie, ewidentnie Rosjanie stoją za wojną hybrydową i pokrętne tłumaczenie, że proszę Państwa, zwykła działalność wywiadowcza to już wojna hybrydowa. Ja pamiętam w tamtym okresie, dokładnie dwa tysiące szesnasty rok, to jest z listopada, w grudniu złapali jakiegoś Bogu ducha winnego chłopaka gdzieś z Rosji, który przyjechał, który nad Starówką puszczał drona i przez przypadek znalazł się w, w pobliżu Pałacu Prezydenckiego. Szpieg, szpieg, wojna hybrydowa. Proszę Państwa, połączmy to w czasie, połączmy to w czasie. I ale ogólnie pan Sykulski bardzo mi się podoba, jego inteligencja jest imponująca, zmieniają się czasy, zmienia się koncepcja. Gdy, gdy wprowadzano nam Wojska Obrony Terytorialnej w dwa tysiące piętnastym roku, jutro to Państwu pokażę, to, to już, już, już przygotowywał grunt i chwalił, i chwalił koncepcję Wojsk Obrony Terytorialnej, a wcześniej w jedenastym, że musimy mieć armię europejską. Ale to się wiecie, koniunktura się zmienia, teraz jest taka, teraz jest akurat taka. No, proszę Państwa, mało jest zdolnych ludzi, którzy by byli w stanie przebić treści z naszego programu i rozkochać w sobie. Mało jest, więc no już coraz bardziej poważni ludzie starają się zabrać Państwa i zaangażować w oglądanie ich. To jest coraz trudniejsze. Ale panie Leszku, zapraszamy, zapraszamy do nas. Ja, ja nie skreślam nikogo.